Hejo, zapraszam Was dzisiaj na porównanie działania dwóch szczotek, czyli szczotki Denman Brush oraz szczotki biodegradowalnej od L'Biotiki. Na początku zobaczę, która lepiej sprawdza się do wczesywania odżywki we włosy, która lepiej włosy rozczesuje, e, która na przykład powoduje większe kołtuny i ewentualnie większy ból podczas rozczesywania włosów na odżywce, a następnie sprawdzę, która lepiej zadziała podczas stylizacji włosów. Na początku rozprowadzam odżywkę dłońmi. Jest to nowa odżywka z serii Beauty Land od L'Biotiki. Jest to akurat wersja Africa. Dzielę włosy na dwie części, ponieważ jedną częścią będzie się zajmować jedna szczotka, czyli tutaj L'Biotica, biodegradowalna szczotka, a drugą częścią, czyli moją prawą, zajmie się Denman. Zaczynam od końców i pnę się ku górze. Niestety ta szczotka ma bardzo elastyczne ząbki, bardzo długie i cienkie i bardzo słabe, co powoduje, że niezbyt sprawdza się przy gęstych włosach jak moje. Tutaj pokazuję, ile włosów mi wypadło i będę to później porównywać jeszcze z ilością, która wypadła mi po Denmanie. Do prawej części włosów użyłam oczywiście Denmana. Denman nie jest idealną szczotką do rozczesywania włosów, bardziej polecam go używać na włosy już rozczesane, ponieważ jest to szczotka tak typowo do wczesywania samego odżywki we włosy, ewentualnie właśnie do stylizacji. I tyle wypadło mi włosów po Denmanie i myślę, że to jest bardzo porównywalna ilość. Nie liczyłam konkretnie e, pojedynczych włosów. Oczywiście odżywkę później spłukałam, a następnie przeszłam do aplikacji odżywki bez spłukiwania od Curls. To jest mój pierwszy raz z tą odżywką bez spłukiwania. Aplikuję ją delikatnie na włosy i tutaj możecie zauważyć, że włosy nie były do końca dobrze rozczesane, e, ponieważ strasznie mi się plątały w dłoniach, szczególnie ta lewa strona, e, która była rozczesywana szczotką od L'Biotiki, ponieważ tak jak wcześniej mówiłam, e, ząbki są za delikatne, żeby porządnie rozczesały moje włosy. Teraz aplikuję bardzo lejący się żel od CurlKeeper Original. To jest świetny żel do reanimacji, mój ulubieniec ostatni. I przechodzę do stylizacji włosów za pomocą szczotki. Na początku rozczesywało mi się całkiem w porządku, bo generalnie ta szczotka ma bardzo ładny układ, który świetnie dopasowuje się do głowy. Ale jeśli chodzi o stylizację, to miałam taką trochę zagwozdkę, jak tej szczotki użyć, ale postanowiłam, że będę też wywijać włosy jak w przypadku Denmana, ale nie będzie to tutaj <laughs> wywijanie na okrągłym grzbiecie włosów, ale zawsze jakieś tam będzie. I tutaj faktycznie wywijanie włosów na tej szczotce przebiegło szybciej niż w przypadku stylizacji włosów Denmanem, ponieważ Denman jest węższy, a ta szczotka od L'Biotiki łapie więcej włosów naraz.
Oczywiście Denmana używam standardowo, czyli na początku kilka razy przeczesuję jedno pasmo, a następnie przechodzę do wywijania go na grzbiecie szczotki. Później macham co nieco pasmami, żeby się w miarę same zakręciły, a następnie przechodzę do ugniatania. Oczywiście wszystko jeszcze dogniatam głową w dół, żeby zadbać o nieco większą objętość włosów i też o to, żeby wszystkie włosy na pewno były dobrze dogniecione i żeby wszędzie stylizator doszedł i żeby wszędzie ten skręt był mocniej podbity. Później jeszcze odsączyłam nadmiar wody z włosów ręcznikiem od marki Zoya, bawełnianym ręcznikiem, ale tego już nie pokazywałam, bo jest to standardowy etap mojej stylizacji włosów. I voilà, tak prezentuje się efekt końcowy. Ok, włosy są już prawie w stu procentach wyschnięte. Główną różnicą, jaką widzę pomiędzy tymi dwiema stronami, przypominam, że tu jest strona ze szczotką od L'Biotiki, a tutaj jest strona ze szczotką od Denman Brush, <laughs> ze szczotką Denman Brush. To główna różnica, jaką widzę, to długość włosów. Włosy po lewej stronie są dłuższe, ponieważ słabiej trochę się zakręciły, jednak tutaj po stronie z Denmanem jest więcej rulonów, też właśnie szczególnie na dole. I kolejną różnicą, taką też niewielką tak naprawdę, jaką widzę, to to, że prawa strona zakręciła się w jakby grubsze pukle. One wyglądają bardziej naturalnie, są mniej powiedzmy sklejone, a ta prawa strona zakręciła się w takie cieńsze pukle, które właśnie nie wyglądają na tyle naturalnie, co przy prawej stronie i widać po nich, że we włosach jest po prostu jakiś produkt. Ale czy osoba, która nie zna się na włosach, ewentualnie nie zna moich włosów, zauważyłaby tutaj jakąś dużą różnicę, czy na przykład rzuciłoby jej się to w oczy? To raczej nie sądzę, raczej nie, nie jest to na tyle różny efekt, inny efekt po tych dwóch stronach, um, że można by było się jakoś tam czepiać i mówić, że kurczę, no coś tutaj po którejś stronie e, poszło nie tak. Jeśli miałabym ocenić ogólny efekt na moich włosach tak całościowo, nie dzieląc, nie dzieląc na strony, um, to szczerze mówiąc średnio mi się on podoba, to nie jest mój najlepszy good hair day. Um, widzę, że włosy są nieco przyklapnięte.
E, i nieco jakby obciążone. I tutaj teraz nie wiem, czy to jest kwestia samej odżywki, czy to jest na przykład kwestia połączenia B S z Curls i żelu od CurlKeeper. Nie mam pojęcia, ponieważ i odżywka z L'Biotiki i tak naprawdę to połączenie B S i tego żelu to były moje pierwsze testy, mój taki pierwszy raz. Wiem, że to jest <laughs> trochę nierozważne i powinnam jednak użyć takiego bezpiecznego połączenia, ale chciałam tak połączyć dwa w jednym i zrobić kilka testów na raz. Szczerze mówiąc, kiedy zabieram na przykład tę górną warstwę, to już włosy o wiele lepiej wyglądają. Mam wrażenie, że właśnie ta górna warstwa kiepsko wyszła, ponieważ chyba brałam po prostu za cienkie pasma tej górnej warstwy, nie mam pojęcia. Już dół naprawdę bardzo ładnie się kręci i zawija się w ładne pukle, ładne rulony, a ta górna warstwa jednak jest jakaś taka właśnie przyklapnięta i trochę jakby miała zbyt dużo produktu. No dobra, to teraz pomyślicie sobie, że skoro obie szczotki dały tak naprawdę podobny efekt, to nie warto inwestować w Denmana i warto kupić tę szczotkę. Czy warto kupić tę szczotkę? Nie powiedziałabym. Jest to szczotka bardzo słabo wykonana. Uważam, że jakby spadła mi z jakoś tam powiedzmy większej wysokości, to by się połamała. Ząbki są okropne, są takie cienkie, bardzo delikatne i widzę, że już po pierwszym użyciu um, odkształcały się. Nawet pokazywałam Wam na Instastory, że kiedy przycisnęłam jeden ząbek e, szczotki na chwilkę, na kilka sekund i puściłam, to on się od razu odkształcał i już nie wracał do takiej pierwotnej em, wysokości, pierwotnego ustawienia. E, tutaj też widzę jakieś wygięte ząbki, których tak naprawdę wcześniej nie było wygiętych i nawet widzę, że chyba coś mi się tutaj urwało, bo jest tu jakieś pół ząbka, co już daje prawdopodobieństwo tego, że włosy się e, przez taką szczotkę zniszczą. Taką szczotkę, która już nie ma tej kuleczki zabezpieczającej na górze, czy na przykład właśnie urwała się w połowie. Um, także jeśli myśleliście o kupnie tej szczotki biodegradowalnej z L'Biotiki, to ja szczerze Wam jej nie polecam, jest słaba, chyba że macie jakieś naprawdę bardzo cienkie włosy, bardzo delikatne i nie potrzebujecie, nie wiem, jakiegoś porządnego rozczesywania włosów, ale te ząbki są naprawdę wykonane krzywo. E, uważam, że zrobione zostało to po taniości i no kiepsko to wygląda. Oprócz samego efektu z Denmanem pracowało mi się też lepiej, wygodniej mi się rozprowadzało produkty po włosach i stylizacja z samym Denmanem była o wiele przyjemniejsza niż tą szczotką. Tutaj tak naprawdę nie wiedziałam za bardzo, jakie ruchy wykonywać i tak dalej. Co prawda plusem tej szczotki jest jej kształt, powiedzmy, to, że cudownie jakby łączy się z głową. Ona jest na tyle wyprofilowana, że kiedy rozczesujemy włosy na przykład na sucho czy na mokro, to bardzo ładnie sunie po samej głowie, po samej skórze głowy, ponieważ właśnie ma taki fajny Um, zaokrąglony, powiedzmy, kształt, więc to jest w niej przyjemne, ale poza tym, kiedy natrafiłam na przykład na jakieś bardziej splątane włosy, tam jakoś bardziej zawinięte, skołtunione, powiedzmy, chociaż były rozczesane na sucho przed myciem, godzinę przed myciem, No to jednak ból był o wiele większy niż w przypadku Denmana. Nawet pewnie widzieliście na którejś z przebitek, że trochę się krzywiłam, bo się po prostu wystraszyłam, nie spodziewałam się aż takiego szarpnięcia po prostu z jej strony. Także ja tej szczotki Wam nie polecam, jest naprawdę bardzo słaba i myślę, że szkoda po prostu niszczyć sobie e, przez taką szczotkę włosy. Teraz widzę, że nie tylko jeden, tylko dwa ząbki mi się ułamały. Także w ogóle hit. A w jednym miejscu ros- rosną dwa ząbki tak naprawdę, gdzie w każdym innym rośnie jeden ząbek, więc to jest po prostu przypadek. No nie wiem, ja nie jestem do niej przekonana. Fajnie, że jest jakby biodegradowalna i tak dalej. No ale co, co dalej? <laughs> Co za tym idzie? E, niestety kiepska jakość. Na szczęście nie płaciłam za tę szczotkę konkretnie, ponieważ e, kupiłam cztery odżywki, były akurat na promocji w Rossmannie, kilkanaście złotych kosztowały i przy zakupie dwóch odżywek od L'Biotica z tej nowej wersji, z tej nowej serii, e, czyli z tej serii, nie wiem jak ona się nazywa, Beauty Land. To są ta niebieska, zielona, e, jakaś tam łososiowa i właśnie jeszcze ta czwarta, której użyłam, stoi jeszcze pod prysznicem. E, także przy ich zakupie, przy zakupie dwóch odżywek po prostu gratisowa była ta szczotka. Ech, no nie wiem, co ja z nią zrobię, może oddam komuś, żeby czesał nią psa czy kota. Zobaczymy. Także podsumowując, efekty wyszły bardzo podobnie, z tym, że ta strona wyszła bardziej naturalnie i pukle są nieco większe i też włosy się nieco mocniej skręciły, ponieważ tutaj ta lewa strona jest zdecydowanie dłuższa. A poza tym, no nie widzę jakichś większych różnic, poza tym, że właśnie ta góra włosów mi się kiepsko skręciła, ponieważ jest jakby trochę za cienka i widać na niej produkty. Jeszcze zaraz Wam oczywiście pokażę zbliżenia, pomacham trochę włosami i zobaczymy włosy w nieco większym przybliżeniu, żebyście mogli ocenić bardziej, która ze stron Wam się podoba. I jeśli już oczywiście ocenicie, to śmiało piszcie w komentarzach, która ze stron wygrywa i czy na przykład jesteście chętni, aby wykonać też taki test, żeby po jednej stronie użyć Denmana, a po drugiej stronie jakąś inną szczotkę. Dajcie w ogóle znać, czy taki test przypadł Wam do gustu, czy chcecie takich więcej, ale na przykład z wykorzystaniem innych kosmetyków po dwóch stronach i tak dalej. Jestem mega ciekawa Waszego zdania i oczywiście jeśli chcecie takie filmy, to yy, ślijcie propozycje z konkretnymi produktami, których mam użyć. Ja się już żegnam i zaraz zapraszam jeszcze do machania włosami i oczywiście na mojego Instagrama i Facebooka Zakręcownia, na grupy Zapuszczaj z Zakręcownią i Curly Girls Polska na Facebooku. Widzimy się w kolejnych odcinkach, trzymajcie się, pięknego dnia i na razie. Pa, pa!